Hej, hej, siemano, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Bartek z tej strony.
Oraz pomocnik numer trzy.
Tak, i zapraszamy Was na bardzo długo oczekiwany update'cik naszego baniaka trzysta litrów. E, no słuchajcie, różne rzeczy się działy w międzyczasie, to trzeba było kuchnię złożyć, to trzeba było jechać na imprezę rodzinną, to trzeba było inne rzeczy zrobić.
Nie mieliśmy czasu po prostu.
E, nie było fizycznie czasu, e, żeby tutaj zrobić porządny update baniaka, tak jak to się należy. No ale dzisiaj jesteśmy.
Nawet shortsów nie włożyliśmy.
No, tam chyba z dwa shortsy wpadły, trzy. Właśnie, bo tak w ogóle z ogłoszeń parafialnych to słuchajcie, jeżeli filmiku nie będzie normalnie w niedzielę, to spodziewajcie się, że przynajmniej, e, zawsze będzie jakiś short. E, ja w formie shorta takiego dłuższego, trzyminutowego, e, będę starał się po prostu wtedy ewentualnie, e, komunikować tutaj wam, co się ewentualnie dzieje w baniaku i tak dalej, e, albo jakie, e, jakie tutaj, e, zmiany zachodzą. E, bo to też jest dosyć fajna forma, e, szybko się to nagrywa, co prawda telefonem to wiecie, dźwięk jest nie, nie, niepowalający, ale, e, no nie ma innej możliwości. E, może, może jak znajdziemy patronów kanału, bo właśnie chcieliśmy wam powiedzieć, że, e, rusza Patronite kanału.
Dokładnie, zapraszamy na Patronite.
Tak, zapraszamy na Patronite.
Też możecie nam postawić kawę albo czekoladę.
E, tak, kawę albo czekoladę dla pomocnika numer trzy, jeżeli ktoś jest bardzo chętny. E, no i po prostu będziemy, będziemy wtedy ewentualnie, jak się, jak się znajdą tutaj patroni, e, e, że tak powiem, kanału, e, no to będziemy wtedy inwestować trochę więcej pieniążków tutaj, e, że tak powiem, e, i w sprzęt do nagrywania, żeby, żeby był porządny, wiecie, aparat. E, już taki naprawdę, żebyście widzieli, że, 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 że tam naprawdę się fajne rzeczy dzieją w tym baniaku i tak dalej. E, no lampy mamy, wszystko mamy, także w zbiornik podejrzewam, że może ewentualnie jeszcze w jakąś super pompę, chociaż wam powiem, że, e, ostatnio, poczekajcie, może tutaj, e, wam pokażę.
A to weź telefon po prostu przez...
Nie, nie, wolę nie ruszać, wiesz, bo jak mi ten, e, zobaczcie, wygrzebałem ostatnio. E, kiedyś kupiłem i, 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 i tak mi się nie bardzo sprawdzało, ale teraz, e, teraz właśnie jestem w fazie testowania podajnika do nawozów. E, także stary jekot na pięć różnych, e, pozycji. Także, e, ewentualnie ten podajnik do nawozów sobie uruchomimy, bo w tym momencie sprawdziłem pompkę numer jeden i sto mililitrów cieczy mi bez problemu przepompowało, także No, przepraszam, mi tak naprawdę jest potrzebne, do czego nam jest potrzebne K N O trzy, mikro i, mikro i żelazo, no i ewentualnie fosfor. Także w sumie cztery nam są potrzebne z, z tych, z tych pięciu. No i tak to wygląda. Także cztery, cztery pompki byśmy musieli, jeżeli będą działały cztery, to po prostu podepnę. Widziałem tam e, znajomy sobie zamówił, bo też startowaliśmy u niego z baniakiem i zamówił sobie takie fajne, fajną taką głowicę, że tak powiem, którą można sobie przyczepić do, do baniaka z tyłu na tylną szybę. I ona coś, coś właśnie w stylu filtru Aquaela, wiecie, jest, to jest taka po prostu, to jest takie U, taka L-ka, która, która umożliwia po prostu, e, oczywiście wszystko tam z, jest z tworzywa, więc to będzie niewidoczne, e, prawie że powiedzmy, e, no ale mm, będzie, będzie po prostu fajniej to wyglądało, jak ja sobie wczepię wtedy to i, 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 i po prostu nie, wiecie, same wężyki albo umieszczanie samej pompy jakoś tak ze zbiornikiem, tylko pompa sobie w tym momencie będzie schowana w szafce, a ja po prostu sobie podciągnę wężyki tam do góry i, i, i wtedy właśnie w ten sposób będziemy podawać nawozy.
Hihito.
A to dlaczego? No bo słuchajcie, w końcu udało nam się po długiej, długiej walce zniwelować wysokie poziomy potasu w zbiorniku. Ba, nawet jak ten potas zleciał poniżej dwudziestu, to akwarium, właściwie roślinki zaczęły tak ciągnąć N O trzy, że w pewnym momencie już miałem poziom N O trzy jeszcze przy obsadzie takiej e, pełnoplatkowej, bo w tym momencie już jest niepełnoplatkowa.
Co?
E, e, no bo parę platek wyleciało, nie?
Ja.
No te, co wtedy wydaliśmy.
A.
No.
Dwadzieścia.
No dwadzieścia albo więcej nawet poleciało, ale już się nowe natworzyły, dlatego <laughs> cały czas jesteśmy chętni do, do oddania platek za friko, tylko po prostu, żeby ktoś się tym zaopiekował. No i w pewnym momencie, jak ten potas spadł, no to ruszył nam pobór, że tak powiem, N O trzy. No i roślinki wyżarły tyle tego N O trzy, że, że po prostu miałem stężenie między pięć a dziesięć P P M-ów. Także to nie było do końca pięć, a też nie było dziesięć, bo to był taki blady kolor między piątką a dziesiątką. Mierzyłem z olekiem i mierzyłem potem jeszcze raz z serą i sera też pokazywała, że to nie jest do końca takie dziesięć. Także sera ma taką skalę, wiecie, bardziej na wyższe stężenie, zoolek ma na niższe, do, bardziej dokładną. No ale w tym momencie oba testy potwierdziły, że gdzieś tam między pięć a dziesięć było. Także zacząłem lać troszeczkę K N O trzy, no bo się, że tak powiem, panika oczywiście Jak zwykle zaprzeczam swoim <laughs> zasadom i, i głoszonym tezom, że jak coś się dzieje w baniaku, to lepiej chwilę odczekać i po prostu nie działać pochopnie. To sobie pamiętajcie, podstawowa zasada akwarystyki, nie działamy pochopnie, tylko po prostu szukamy przyczyny i staramy się jakoś rozwiązać ten problem. No ale po prostu zacząłem delikatnie po dwa P P M co drugi dzień podawać K N O trzy. No i w tym momencie mi znowu to N O trzy urosło do piętnastu, między piętnaście a dwadzieścia jest w tym momencie. Potas jest na dwadzieścia pięć, z tego co ostatnio mierzyłem. Magnez jest na piętnaście, C A jest na czterdzieści pięć. <clears throat> I to tyle. No, fosfor wychodzi gdzieś tam między zero przecinek siedemdziesiąt pięć a jeden. Także generalnie fosfor, magnez, e, przepraszam, fosfor, azot, no to takie powiedzmy względnie znośne e, stężenie. E, nic tu się nie dzieje. Z tego co widziałem ostatnio, dużo roślin powyrywałem, bo robiłem mm, przemeblowanie małe i powiem Wam szczerze, że nie widać, żeby dolne liście się rozpuszczały, poza tym, że gdzieś tam, gdzie był słaby przepływ po prostu wody, no to wiadomo, że gdzieś te liście tam jakoś lekko zaglonione były na dole. Natomiast nie spotkałem się z tym, żeby rośliny się łamały albo po prostu, żeby te łodygi były jakieś takie słabe. No i, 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 i z tego wnioskuję, że ten fosfor jest ok, tym bardziej, że ze Steofila, Heterantera ma bardzo fajne kolory. No ale co udało nam się zauważyć przez te ostatnie dwa tygodnie, trzy, to w momencie, kiedy też potas zleciał i zaczęły te rośliny, że tak powiem, w miarę normalnie funkcjonować, no to powiem Wam szczerze, że wystąpiła potężna konsumpcja mikro i żelaza. Przepraszam bardzo. Ja już od jakiegoś czasu podaję dwa, trzy P P M, trzy P P M chyba mikro na jeden P P M żelaza. Musiałbym to zobaczyć, przeliczyć dokładnie jeszcze, ale tak na razie na oko podawałem, bo chciałem po prostu sprawdzić, jak rośliny będą reagować i zaraz Wam pokażę, co z tego wyszło. Bo znowu, znowu przy roślinach szybko rosnących zaczęły się robić białe, białe listki, ale to już ewidentnie było spowodowane właśnie tym, że, że coś tam z mikro nie tego było. I czekajcie, spróbuję wam, wam pokazać. Mam nadzieję, że nic nie zeświruje tutaj telefon. Zobaczcie sobie na Rotale Red Blood.
To już wiem, kto.
Tak, to jest ta, ta krzaczasta tam z tyłu.
No wiem, wiem.
W ogóle nowa roślinka tutaj też Sławek dał nam. Samolus Parviflorus Red. Samolus Parviflorus Red. Red, czerwony. Bardzo piękna roślina.
Możesz pokazać widzom, żeby sobie sami przeczytali. <laughs>
<laughs> Tak. Złapię, o, to jest to właśnie, to jest to. E, także e, też bardzo serdecznie jeszcze raz dziękujemy Sławkowi za super fajne e, tutaj e, roślinki. <clears throat> No, także e, tak jak widzieliście na Rotali, e, Rotali Red Blood, e, po prostu te listki e, na tych końcówkach były różowo-białe, częściowo jeszcze po, po tym fosforze e, tak zostało. Natomiast w momencie, kiedy ten, fo-, e, przepraszam, fosforze, po potasie tak zostało, po tym nadmiernym potasie, który zblokował nam tutaj wchłanianie wszystkiego. Natomiast kiedy ten potas zleciał już do normalnych, normalnych poziomów, czyli dwadzieścia minus, no to w tym momencie ruszi, ruszył jak gdyby pobór żelaza, ruszył pobór mikro w takich, wydaje mi się, dawkach, jakie powinno to akwarium konsumować. Dlatego też, dlatego też jak zacząłem podawać mikro i żelazo w większych ilościach, od razu te jak gdyby nowe odrosty, przy właśnie to najlepiej było widać przy Rotali Red Blood, są już w pełni wybarwione. I też jeżeli chodzi o Macrandrę Variegated, też jeżeli chodzi o Sperokarpę, no to też ona bardzo fajnie się zaczęła tutaj wybarwiać. Także troszeczkę ja powiem Wam w ten sposób, ja uczę się trochę nawożenia od początku przy tych lampach i tak dalej, w końcu jak już tego potasu nie ma tak dużo, no to z rozwagą do wszystkiego tutaj staram się podchodzić i troszeczkę uczę się po prostu od nowa zachowania tego zbiornika, no bo tak, mamy super lampy, które no, no bez wątpienia, no tutaj kurczę, no nikt mi nie powie, ale to jest po prostu najwyższa klasa lamp w tym momencie, moim zdaniem.
To jest kosmos.
To jest kosmos po prostu, tak jak właśnie pomocnik numer trzy mówi. No naprawdę przy tym to zielsko to kurczę, no idzie samo, nawet <laughs> będzie można było zrezygnować z nawożenia i tak by rosło, nie? Także no przy tak dobrych lampach i biorąc też pod uwagę, że podłoże nie jest już pierwszej świeżości, ono jest trzyletnie, już trzy lata plus, bo część była wymieniona, część nie, czyli tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, trzy lata plus, no to też wiecie, to podłoże nie ma, jak gdyby też już zapasu tych minerałów i tak dalej, które miało wcześniej. Dlatego też na przykład jeżeli Rotala Red Blood mi wystrzeli i zaczyna sięgać powierzchni tafli wody, no to wtedy te, powiem Wam szczerze, że te górne, powiedzmy tak trzy czwarte rośliny jest fenomenalnie wybarwione na taki ciemny bordowy, co zresztą mogą potwierdzić osoby, które <laughs> dostały parę ścinków ode mnie. I natomiast te dolne części, tam zaczyna po prostu widać, że ewidentnie zaczyna brakować już tych substancji odżywczych, które normalnie rośliny ciągną przez korzenie, no bo rośliny ciągną albo z wody, ze supa wody pożywienie, albo z korzeni. Wiadomo, że jeżeli jest żyzne podłoże, jest nowe podłoże, albo mamy zasilone właśnie jakimiś kapsułkami, no to ona będzie sobie ciągła z korzeni i ta roślina też będzie trochę stabilniej rosła wtedy, nie? Natomiast jeżeli ze supa wody ciągnie, no to musimy tutaj bardzo stałe nawożenie stosować, takie, które nam nie będzie się zmieniało, nie? Dlatego też wymyśliłem sobie, że odkopię ten nasz podajnik nawozów. Przetestujemy jeszcze z pomocnikiem numer trzy te pozostałe pompki, jeżeli to będzie wszystko działało, a mam nadzieję, że będzie działało, no to proszę Was, będę testował taki swój własny, powiedzmy, wymyślony sposób nawożenia, jak gdyby akurat dostosowany do tego baniaka, ale myślę, że to będzie reguła taka na większość. Jak, jak po prostu tutaj pójść w tą stronę, żeby roślinki rosły, ale to żeby wszystkie rodzaje rosły tych roślinek, które teraz mam. Na przykład yy, można zauważyć, że gdzieś tam na toninach yy, są gdzieś tam żółte listki i tak dalej. Yy, powiem Wam tak, kwestia jest też tego, że... Co tam?
Zamknąć te drugie drzwi?
Nie, nie, nie musisz. Kwestia jest też tego typu, że w momencie, kiedy sadzę toninę, taką na przykład Lago Grande, jak dostałem, albo Giganta, jak posadziłem, no to one jednak muszą no, przy, przystosować się do nowych warunków, tak? I tutaj no nie ma bata, no muszą te rośliny jakiś czas, no to można liczyć raczej w tygodniach, a nie w dniach, że one potrzebują trochę czasu, żeby się przyzwyczaić. Zobaczcie sobie, cały czas narzekałem na Belem, na toninę Belem, natomiast
Nie, najpierw mówiłaś, że jest No.
zobaczcie sobie, Zobaczcie sobie, jak teraz fajnie wygląda i o dziwo, ona e, nawet już e, dwie albo trzy główki byłem w stanie odciąć od tej, od tej toniny i je po prostu posadzić z tyłu. E, Także ona po prostu swoje prze, przechorowała, że tak powiem, dostosowała się do warunków, jakie panują tutaj teraz w baniaku. E, no i po prostu ruszyła, nie? To samo jest z toniną Meta. E, mam nadzieję, że przyjmie mi się Lago Grande i Gigant, bo to bym bardzo chciał, żeby to mi się przyjęło. E, oprócz tego mamy jeszcze toninę Tocantis i toninę Lotus Blossom. Także praktycznie z tonin to chyba mam wszystko oprócz, chyba jeszcze Manaus mi tylko brakuje, z tego co pamiętam. E, niestety uśmierciłem Heidelberga do końca, próbowałem z całych sił e, go uratować Pogostemona, ale no, no nie udało mi się, no przykro mi. E, uśmierciłem Heidelberga, także jakby ktoś miał na zbyciu Heidelberga, to ja bardzo chętnie się e, uśmiechnę do takiej osoby. Możecie mi pisać e, w, na prywata albo w komentarzu pod filmem. E, bardzo chętnie przyjmę Heidelberga, jeżeli ktoś by miał jakieś zdrowe sadzonki. E, no bo to też wiecie, mi chodzi o to, żeby tutaj e, do tego baniaka wrzucić wszystko, co możliwe, e, co jest naprawdę w cholerę wymagające, e, czyli jeszcze Ludwigia Pantanal e, prawdopodobnie e, i Lota, Rotala Florida.
Co mi zostało?
E, także jeszcze z tego mi to brakuje, Rotala Butterfly Mini. Em, tak, taka motylkowa fajna.
<laughs> Bardziej latające.
E, no, <laughs> także jeszcze, jeszcze bym te rośliny chciał mieć.
Trzy rodzaje.
E, no i po prostu ja chcę ten zbiornik tak poprowadzić, żeby te rośliny rosły, rosły bujnie, rosły super fajnie. Em, przy takiej całej różnorodności, jakie tutaj są, nie? Czyli przy, biorąc pod uwagę wszystkie toniny, wszystkie inne rotale, e, wszystkie inne Ludwigie, że tak powiem, e, Erio, e, Sygonantusy, nie Sygonantusy, Myriophyllum i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także mm, chcę znaleźć taki złoty środek, żeby, żeby tutaj to wszystko rosło i wtedy tą wiedzą oczywiście będę się z wami dzielił. Em, także tyle, tyle z mojej strony na razie na tą chwilę. Em, co jeszcze zamierzamy robić?
Ja jeszcze zamierzamy nagrać ten specjal, ale to będzie...
Na...
Znaczy taki specjalny odcinek na Wielkanoc
A, na Wielkanoc, tak. No.
z jakimś naszym no, e, nowym zwierzęciem.
Nowym zwierzątkiem, dokładnie.
A z psem nie wiem, kiedy nagramy. Mieliście uryw... Mieliście...
Pies się od czasu do czasu pojawia na, na filmach.
Tak, tak, właśnie na filmach się od czasu do czasu czasem pojawiał i...
Mm. A twoja roślinka, która jest ulubiona?
A moja?
No, ściąłeś moją ulubioną.
Którą?
Ściąłeś sałatę.
Nie, sałata, zobacz, tam z tyłu rośnie od tej e, strony, nie tutaj z lewej, gdzie są schodki do nieba, tylko tam z drugiej strony jest lotos.
A, a.
No, także lotos, lotos sobie rośnie.
O rybkę nie musisz pytać.
E, no rybkę nie muszę pytać, bo, bo twoja Arielka gdzieś tam pływa.
O, Jerry. Tam jest.
No, tam, o, tam jest sobie w, w Ludwigi Mini Super Red.
Patrz.
<laughs> No, także tyle z naszej strony na ten tydzień. Zapraszamy Was bardzo serdecznie, oczywiście osoby, które chcą.
Jeszcze na Discorda.
E, właśnie, tak, tak, bo z cyklu ogłoszenia parafialne, tak na koniec filmu, ale jeszcze raz się przypomnimy to, co było na początku. E, Patronite uruchomiony, także kto będzie chciał, to bardzo, bardzo chętnie, że tak powiem, przyjmiemy każdego patrona tutaj do grona, do grona naszych super wielbicieli.
Patron.
Będzie taki plus, że osoby, które będą na Patronite, będą miały też dodatkowe bonusy i korzyści z tego kanału. Ja, no bo wiecie, wy będziecie wspierać nas, my też będziemy tutaj starali się w drugą stronę podziałać. Mam postawiony już Discord, także będzie taki super Discord akwarystyczny zrobiony. Mam nadzieję, że, że dużo ludzi dołączy, bo to będzie taki większy projekt. Chciałbym, żeby, żeby to był taki, żeby to było takie miejsce, pierwsze miejsce kontaktu. Także osoby, które będą na Patronite, na pewno będą miały dostęp do Discorda i do bardziej, że tak powiem, zaawansowanych rzeczy, typu na przykład jakieś tam porady ode mnie, <clears throat> konkretne co do baniaka i tak dalej. Bo wiecie, tych zapytań jest naprawdę dużo. Dużo osób się pyta, jak ci pomóc i tak dalej, a wiem też z drugiej strony, że te osoby, którym udało mi się pomóc, to ich baniaki wyglądają no przepięknie po prostu i są bardzo wdzięczne, ale ja też nie jestem w stanie po prostu odpowiadać na wszystkie możliwe zapytania, dlatego też chciałbym to zrobić w ten sposób, że mm, zawsze osoby, które jakieś tam będą chciały, że tak powiem, bardziej szczegółowych porad i, i tak dalej, to wtedy poprzez właśnie Patronite'a, Discorda i tak dalej będziemy szukać tutaj rozwiązań, nie? Także z tej strony, z mojej strony to, to, to wszystko. Zachęcamy Was właśnie do wspierania kanału, do e, czy, czy chcecie właśnie Patronite'a, czy chcecie, wolicie jednorazowo na przykład postawić kawę albo też czekoladę dla pomocnika numer trzy, to ona się też bardzo cieszy.
Do postawienia czekolady i kawy.
A z mojej strony właśnie mogę Wam obiecać, że e, naprawdę te wszystkie fundusze, które tam wtedy będziemy zbierać z tych akcji, to będą przeznaczone tutaj właśnie na rozwój kanału i sprzętu oraz tam, wiecie, innych rzeczy, jakieś zakupy właśnie roślinek i tak dalej, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak te rośliny się właśnie zachowują w takim baniaku. Nie musieli tracić kasy niepotrzebnie, bo nie wszystko pewnie wam pójdzie i potem człowiek zawsze żałuje. A myślę, że nie ma zbyt wiele kanałów takich właśnie na YouTubie, szczególnie jeżeli chodzi o Polskę, gdzie po prostu szczegółowo się omawia właśnie, jak takie akwarium założyć od A do Z, nie?
Ja widziałam tam. Ja widziałam e, e, parę kanałów takich akwarystycznych na YouTubie, gdzie na przykład ktoś opowiada, że jak założyć akwarium na przykład z krewetkami czy coś takiego, to tego nie jest naprawdę dużo i
Mm. No. Także mówię, no my będziemy z-, się cieszyć z każdego wsparcia, nawet jeżeli to będą jakieś tam drobne, drobne kwoty minimalne, które są po prostu wymagane z góry, a w zamian oczywiście będziemy się tutaj dzielić z takimi osobami zawsze naszą wiedzą, będzie można więcej czasu wtedy tym osobom też poświeci-, poświęcić.
jeszcze na przykład możecie zrobić tak, że na przykład jeszcze jak ktoś ten, to możecie chociaż lajka albo suba zostawić.
Nie no, oczywiście lajki, suby, komentarze, jak najbardziej, dyskusja pod filmami też, wiecie, wybija filmy. Algorytm jest nieubłagany, im więcej lajków, im więcej udostępnień, im więcej, że tak powiem, komentarzy pod filmem, no to tym lepiej dla, dla kanału i, i tutaj dla, też dla nas, wiecie, no my się cieszymy z każdego komentarza, nawet jeżeli to są jakieś tam komentarze konstruktywne, to ja staram się zawsze odpowiedzieć, podyskutować i tak dalej, ale naprawdę no, cieszą, cieszy nas to, że jest naprawdę stały przyrost subów na kanale, także dziękujemy wszystkim za, za subskrypcję naszym, że tak powiem, starej gwardii, która tak naprawdę już od, od sześciu czy nawet ośmiu lat, osiem, sześć, osiem, kurczę, dwa tysiące szesnaście chyba pierwsze filmy, to już zaraz będzie prawie dziesięć lat <laughs> ten kanał, no dziewięć, no już jest dwa dwadzieścia pięć.
Dziewięć!
Ja nie pamiętam, kiedy w dwa tysiące szesnastym uruchomiłem. No, może też, może rzeczywiście tak jak pomocnik numer trzy. <laughs> No, także wiecie, no stara gwardia, stara gwardia nawet jeszcze z tych pierwszych dni, że tak powiem, działalności kanału, jeszcze z, z Akwarium sto dwanaście, z Bojownikiem jest, także bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękujemy za to wsparcie ciągłe.
Jest, był ten, czekaj, był Nemo bojownik, drugi Nemo bojownik, trzeci Nemo, a to jest Ariel.
No, to jest Ariel. No.
No.
To co? Jeszcze raz dziękujemy wszystkim subskrybentom za to, że jesteście. Lajkujcie, łapkujcie, komentujcie i zapraszamy Was na kolejne update'y tutaj już z frontu z walki z tym naszym baniakiem.
Dokładnie.
Trzymajcie się.
Pa.
Pa.